No, dobra, robimy ten od najmłodszego do coraz starszego i stajemy się coraz starsi. Dobrze, zacznijmy już. No, jesteśmy w tym,
To jest moja grzechotka.
jesteśmy w przedszkolu i tak fajnie jest. Czekaj, a ja mam taką grzechotkę, taką fajną, patrz. Patrz co? Patrz, jaka fajna.
A patrz, co ja mam? Ukradłem mojej pani.
Jej.
Ukradłem pani.
Czemu? Puść taką piosenkę.
Bo lubię.
Ale piosenka. Wyłącz ją.
Dobra, ale to jest kozacka piosenka. Ktoś ukradł.
A patrz, jakie fajne mam autko.
Ale mamy blisko banku, możemy ukraść, ale już ktoś ukradł.
Najlepsze. No nie, nie idziemy okradać banku.
Ja idę żreć.
Jeść. A ja sobie będę jeździć po przedszkolu.
Nie idź po przedszkolu, bo zaraz mnie przyjedziesz.
Nie. Dobra, ja chcę być star. Mamy już 5 lat.
No tak.
Gdzie ty jesteś?
No tak. A tak.
No, mamy już 5 lat.
Ja jestem bardzo śmieszna.
Weź normalnie mów, dobra, chodź.
Dobra, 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 dobra.
Nie tak. No tak bardziej jak pięciolatki.
Dobra.
Jesteśmy, przecież mamy 5 lat. Dobra, już mi to niepotrzebne, jestem już za duża na to.
Ja będę bi. O cholera. O, przepraszam.
Dobra. A co mam? Mam legendarną piłkę.
Skąd?
Dobra, idę.
Nie ma nic takiego w
No bo było w starym. No, dobra, teraz muszę wziąć mojego plusaka ulubionego, małpeczkę taką fajną. Tak, taką fajną.
A mój ulubiony pluszak. W sumie nie ma pluszaka, ale od pani wiesz co dostałem?
Plusak, no.
Zaraz ci pokażę, to jest bardzo, bardzo fajne.
Gdzie ty jesteś?
Dostałem od pani pieska!
Co? Ale fajny piesek. A to nie jest kotek?
Nie wiem.
No dobra, jaki fajny piesek.
Nie no.
A to jest mój domek. Dobra, chcę być już starsza i jak będziemy starsi, no dobra, to już robimy się starsi.
Dobra, Daj moje książki.
Dobra, już mamy 10 lat i jesteśmy w szkole.
Wszystkie nielegalne rzeczy.
Dobra, już jestem za duża na zabawki. Wezmę ten książkę, idziemy na lekcję.
Poczekaj ze mną.
Chodź, mamy teraz matematykę.
Poczekaj ze mną. Ja mam tu problemy.
Ja jestem niestety w pierwszej ławce, bo byłam niegrzeczna.
Dobra, zamykam. Gdzie jest matma?
Tutaj!
Tu na dole?
Na dole! Tutaj ja jestem.
Dobra, nie ogarniam.
Jestem w tej sali, ja jestem w matematyce. Nie wiem, 89 podzielić na 5.
Matematyka.
To jest dzielenie z resztą. I teraz będziemy się tego uczyć. Dobra.
Przeczytam.
Dobra, czytamy sobie, dobra. Dobra, sobie. I teraz idziemy na przerwę, chodź. I chcę być już starsza. Jeden.
Dobra.
Dobra, i mamy już 18 lat i pracujemy w Starbucksie.
Ale nie ma co robić.
Kawusia.
Ja chyba zaraz się wypiszę.
Bo jest noc. Masz.
No.
No, chlebka mamy i jesteśmy w pracy. Teraz już tak ciężko, ja chcę już do szkoły znowu. Nie chcę.
Ja się zwalniam.
Jestem za stara. Co?
Idę do szefa.
Już chcę znowu do szkoły.
Zwalniam się.
Dobra. Idę. Idziemy, będziemy starsi.
Kupuję sobie auto.
Będziemy starsi. O, jesteśmy na emeryturze, mamy już 80 lat, tak mnie wszystko boli, plecy mnie bolą.
Dobra, przyjechałam.
O, i
Daj weź dziadkowi.
Staszek przyjechał.
Weź dziadkowi.
Jezu, bracie, co ci się stało?
Jezus, dziadko.
Ty w ogóle masz lepiej ode mnie.
Patrz na moją zabaweczkę. Z lat 80.
Jezu! Staszek, co ty robisz?
No co tam? No czemu nie? Ma. Za dużo się naoglądałem bandytów.
Staszek! Staszek, ty żulu.
Miłość.
Idź lepiej na zakupy.
Dobra, idę kupić kota w trampkach.
Ała.
Idę kupić kota w trampkach.
Co?
No chcę kota w trampkach.
Staszek, nie. O, jesteśmy już martwi.
Nie, ja tutaj.
O. Dziękujemy serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam podobało i miłego dnia. Pa, pa.